Dzień dobry Państwu. Chcielibyśmy Państwa przywitać na warsztacie produktowym w ramach Informatica Data Talk dwa tysiące dwadzieścia jeden. Ja nazywam się Mateusz Janusz, na co dzień pracuję jako konsultant w firmie Integral Solutions i specjalizuję się w produktach firmy Informatica. Wraz ze mną jest Darek Mielczarek.
Dzień dobry. Ja również pracuję w Integral Solutions. Od kilkunastu lat zajmuję się wdrożeniami technologii firmy Informatica. Głównie występuję w projektach w rolach architektonicznych czy deweloperskich, analitycznych.
I na dzisiejszej prezentacji, dzisiejszym warsztacie chcielibyśmy pokazać platformę Master Data Management i skupić się na procesie konsolidacji danych. Na wstępie może powiedzmy sobie, czym jest Master Data Management, ponieważ jest to platforma do tworzenia jednolitego i wiarygodnego zbioru danych podstawowych, których wysoka jakość jest niezbędna do prawidłowego i efektywnego przede wszystkim funkcjonowania przedsiębiorstwa. Pozwala ona na identyfikację podmiotów, takich jak na przykład klienci, produkty czy też dostawcy, oraz pozwala odnaleźć i zrozumieć relacje, które pomiędzy tymi podmiotami zachodzą, co w efekcie przekłada się na utworzenie tak zwanego widoku trzysta sześćdziesiąt stopni. M D M jest zazwyczaj taką centralną platformą, która jest zasilana danymi z mm, innych systemów źródłowych, z innych baz danych. Te dane, które są dostarczane do platformy, są czyszczone, identyfikowane, wzbogacane a, oraz konsolidowane, dzięki czemu są tworzone tak zwane złote rekordy, które zawierają skonsolidowane i wiarygodne informacje o zamodelowanych podmiotach.
Myślę, że w tym miejscu warto by było dodać, że M D M jako pojęcie może być traktowane czy rozumiane również, czy jest traktowane i rozumiane szerzej niż sama technologia, bo, bo jest to pewna filozofia zarządzania danymi w organizacji. I no, polega to na tym, żeby, żeby scentralizować pewne najważniejsze domeny danych, takie jak klienci, czy, czy dostawcy, czy produkty, i zarządzać ich najlepszą wersją, tak zwaną um,
Z złotymi rekordami tak naprawdę.
złotymi rekordami, czyli najlepszą wersją e, prawdy e, w organizacji.
Tak, czyli tym produktem końcowym procesów, do którego tak naprawdę stworzona jest platforma M D M.
I mówiąc, że to jest taka filozofia podejścia, ta technologia, którą my dzisiaj prezentujemy, służy czy wspomaga wdrażanie takiej filozofii do organizacji. Możemy mówić o M D M-ie tak zwanym operacyjnym oraz M D M-ie tak zwanym analitycznym. To podejście operacyjne jest znacznie szersze, bo, bo te dane podstawowe, które, które będą przetwarzane w M D M-ie, będą się znajdowały w zasadzie już tylko tam, tak? Wszystkie aplikacje będą z tego korzystały. Zwykle proces wdrożenia takiego M D M-a operacyjnego jest znacznie trudniejszy niż tej drugiej wersji, o której możemy mówić, czyli M D M-a analitycznego, gdzie w zasadzie wynik pracy narzędzia, wynik pracy M D M-a, te złote rekordy są wykorzystywane przede wszystkim po to, żeby wspomagać raportowanie, żeby wspomagać downstream, czyli zasilać hurtownię danych, aby wyniki em, analityczne były e, wyższej jakości. I narzędzie, które my dzisiaj prezentujemy, wspomaga obydwa te podejścia. Myślę, że można też się zastanawiać nad tym, jaka jest droga przejścia ewentualnie od tego podejścia prostszego, gdyby ktoś chciał zdecydować się na rozpoczęcie swojej przygody z M D M-em od takiej wersji analitycznej, jaka jest potem droga przejścia w kierunku M D M-a operacyjnego. Tak jak powiedziałem, technologia wspomaga obydwa te podejścia, no i według Gartnera od wielu lat jest niekwestionowanym liderem, jeżeli chodzi o rozwiązania tego typu.
Tak, i co roku umacnia swoją pozycję. Myślę, że również można sklasyfikować jako łatwiejszą i trudniejszą drogę dwa sposoby na zasilanie M D M-a, bo możliwe jest zasilanie batchowe, czyli mamy paczkę danych i ją wrzucamy do M D M-a, ale również jest możliwość streamingu danych, czyli tak naprawdę dodawanie danych do M D M-a w trybie real-time. Tu są również dwa różne stopnie trudności wdrażania rozwiązania, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby rozpocząć od procesów batchowych, a następnie w ramach rozwoju platformy przejść na już strumieniowe zasilanie i strumieniowe odbieranie danych z platformy Master Data Management.
No tak, natomiast ten, ten wariant operacyjny bardziej ingeruje w organizację, prawda?
Jak najbardziej.
No bo, no bo tak jakby tych systemów istniejących w firmie musimy znacznie mocniej dotknąć, tak? Już nie tylko czytamy z nich, ale również jest jakieś sprzężenie zwrotne i, i musimy zaingerować, żeby one chciały korzystać z danych, które są w M D M-ie.
Zgadza się. Cały proces zasilania M D M A jest dość mocno złożony, co widać na slajdzie. My dzisiaj skupimy się tak naprawdę na ostatnim kroku, czyli na procesie konsolidacji. I proces ten, albo fragment tego procesu jest pokazany niebieskim kwadratem na slajdzie. I tutaj zakładamy, że mamy już wstępnie załadowane dane do tak zwanych landingów, czyli do pierwszego etapu platformy M D M i będziemy chcieli Państwu pokazać, w jaki sposób możemy sterować algorytmami, którymi zadaniem jest zrobienie rekordów skonsolidowanych i tak naprawdę otrzymanie najlepszej wersji prawdy o zdefiniowanych podmiotach?
No, w naszym przypadku pogrupowanie danych, które otrzymaliśmy z systemów źródłowych, ale pogrupowanie w takie, w takie grupy, które w sposób sensowny się ze sobą łączą, tak? Czyli mają ze sobą coś wspólnego, coś, co my określiliśmy w regułach. Ja myślę, że warto jeszcze może nie tyle wrócić do poprzedniego slajdu, co dodać, że zarówno w tym podejściu analitycznym, jak i w tym podejściu operacyjnym duża część pracy jest wspólna, tak? No bo my tutaj na, na, na tym slajdzie, gdzie przedstawiamy proces, ten, ten rysunek kończy się na etapie konsolidacji, no a jeszcze jest cała ta warstwa, która potem pomaga utrzymać te dane, tak? Ten data governance, gdzie, gdzie ktoś opiekuje się tymi danymi, ktoś rozstrzyga pewne rzeczy, których nie udało się zrobić automatowi, tak? I, i gdzieś tu w, w tym wszystkim jest człowiek, tak? Który, który również ma swój udział potem w pracy tego narzędzia i, i narzędzie wspomaga również takie, em, taką pracę tego zespołu, który będzie utrzymywał tą naszą złotą, najlepszą wersję prawdy, tak?
Tak, zgadza się. Jednak wracając do naszego głównego zagadnienia, czyli opisu konsolidacji, można ten proces bardzo zgrubnie podzielić na trzy etapy. Pierwszym etapem jest identyfikacja rekordów, które należą do tego samego podmiotu. Ten proces jest nazywany procesem match. Następnie kandydaci z tego procesu są ze sobą porównywani i łączeni ze sobą, jeżeli stopień podobieństwa jest na odpowiednio wysokim poziomie i wtedy są tworzone złote rekordy, a dokładny wygląd złotych rekordów, to jakie informacje się znajdą w nich oraz z którego źródła danych są pobrane, jest realizowany poprzez trzeci krok, czyli poprzez tak zwane trust rules. Trust rules mają za zadanie wybrać z źródłowych danych te informacje, które mają najwyższy stopień poprawności i z najwyższym prawdopodobieństwem są nadal poprawne i aktualne w ramach całej organizacji. Jednak proces konsolidacji niesie ze sobą sporo wyzwań, którymi musimy tak naprawdę zarządzić, musimy stawić im czoła. Na jakie najczęściej pro- problemy możemy natknąć się podczas procesu konsolidacji?
No to znaczy, jeżeli, jeżeli dane żyją niezależnie, w dniu dzisiejszym żyją niezależnie w różnych, w różnych miejscach, są w różnej, na różnych etapach procesu biznesowego, te dane mogą być po prostu W różnej formie, tak? W, w jednym systemie możemy mieć numer PESEL, w innym nie mamy numeru PESEL, bo on jest tam niepotrzebny. Poza tym te dane są aktualizowane przez te systemy niezależnie, <clears throat> a wiadomo, że jeżeli to się odbywa z udziałem człowieka, to mogą być błędy. Mogą być błędy w danych, które, które są podczas, podczas wprowadzania czymś naturalnym i nie sposób ich wszystkich wyłapać. Więc zbierając te dane w jednym miejscu, dane, które żyły niezależnie w różnych systemach, zbieramy w jed-, w jednym miejscu, musimy się liczyć z tym, że one nie są identyczne.
Tak, i tutaj bardzo istotnym, tak naprawdę istotną dobrą praktyką zawsze jest staranie się, aby jakość danych, które, którymi zasilamy M D M, była jak najwyższa, więc w procesach, które zasilają nam landingi, bardzo dobrym pomysłem jest użyć na przykład Informatica Data Quality, które procesy I D Q pozwolą nam na zwiększenie jakości danych i ich ustandaryzowanie, ponieważ w kontekście łączenia rekordów standaryzacja danych jest bardzo istotna.
No tak, im te dane są bardziej do siebie podobne, tym prostszym algorytmem będziemy w stanie je ze sobą połączyć.
Tak, a im prostszy algorytm, mamy wyższą wydajność przetwarzania. Same korzyści.
Obliczenia są, są tańsze po prostu. Eee, Wracając do tego, jakie to mogą być przypadki, ja sam z własnego doświadczenia, moje nazwisko często jest mylone. Ja dyktuję Mielczarek, ktoś zapisuje Mielcarek, Milczarek. Już takim, em, taką przygodą, <laughs> która, którą można opowiadać jako anegdotę. Kiedyś e, szedłem na spotkanie do jednego z klientów i, i e, na recepcji spytano mnie o godność. Ja podałem samo nazwisko Mielczarek, potem dostałem książkę do podpisu i, i osoba, mm, recepcjonista wpisał Cezary Miel. Także do tego stopnia i myślę, że tych wszystkich sytuacji, które możemy spotkać w danych, no automatycznie na pewno nie jesteśmy w stanie wszystkich przetworzyć. Tak? Tu trzeba się liczyć z tym, że te dane, jeżeli one są złej jakości, to żaden algorytm w stu procentach nie da nam takiego, e, precyzyjnego wyniku. Natomiast no oczywiście, wdrażając M D M-a chcemy, żeby ten wynik był jak najbliższy prawdy, a to, co nie wyjdzie, musimy, e, liczyć się z tym, że, że będziemy dopracowywać ręcznie, tak? Technologia będzie nas wspomagała.
Tak, odnośnie algorytmów, które możemy wykorzystać do złączania rekordów, to można je podzielić na najwyższym poziomie na dwie grupy, na grupę exact oraz grupę fuzzy. Exact to są stosunkowo proste algorytmy, które porównują dane i dają efekt prawdy, jeżeli te dane są dokładnie takie same. Metody fuzzy są już bardziej skomplikowane Ponieważ bazują one na stopniu podobieństwa danych. Tak naprawdę metodami, algorytmami rozmytymi dane są porównywane i jest kilka różnych wariantów danego na przykład imienia i nazwiska, włącznie z jakimiś literówkami, błędami ortograficznymi, więc używając metod fuzzy jesteśmy w stanie wyeliminować tego typu złej jakości danych czy też błędy w danych, ale musimy mieć na względzie to, że im bardziej wchodzimy w te metody, im więcej ich użyjemy w procesach konsolidacyjnych, tym niestety potrzebujemy mocniejszego sprzętu, aby to przetwarzanie zrealizować, no bo fuzzy są dużo bardziej obciążające pod kątem zapotrzebowania na moc obliczeniową.
Moc obliczeniową, również zasoby dyskowe, tak, bo tutaj pewne, em, pewne informacje wykorzystywane w algorytmach em, rozmytych są składowane na dysku po to, żeby tego nie liczyć za każdym razem.
Tak.
Tak zwane, <clears throat> tak zwane tokeny, o których pewnie później jeszcze chwilę porozmawiamy. Także
Algorytmy, o których wspomnieliśmy, mogą zostać założone powiedzmy w takich trzech różnych miejscach. Pierwszym podstawowym miejscem są tabele typu Base Object, które zawierają złote rekordy. Drugim miejscem są tak zwane tabele, tabele X ref, które posiadają w sobie informacje bardzo zbliżone do tych informacji, które przychodzą z systemów źródłowych. Trzecią opcją jest użycie tak zwanych tabel child w momencie, gdy zdefiniujemy relacje pomiędzy base objectami. Idealnym przykładem jest pokazany na slajdzie Jan Kowalski. W momencie, gdybyśmy założyli metodę fuzzy tylko na base object i tylko na kolumnę name, wtedy trzech Janów Kowalskich złączyłoby nam się w jeden pojedynczy złoty rekord, co niestety byłoby bardzo dalekie od prawdy. Ale w momencie, gdy do reguły, yy, którą zdefiniowaliśmy, dodamy jeszcze wyszukiwanie po adresie i mamy prawidłowo zdefiniowaną relację pomiędzy klientem a jego adresem, to możemy zauważyć, że dzięki temu każdy z Janów Kowalskich, którzy tym pierwszym przykładowym algorytmem by się złączyli w jeden rekord, w tym drugim przypadku byłyby to trzy niezależne obiekty, co jest tak naprawdę prawdziwą informacją i to jest celem, który chcemy osiągnąć w M D M-ie.
znaczy no, ta definicja reguł, którą będziemy stosowali w naszym modelu i w ogóle model danych, który zaprojektujemy w tym narzędziu, są elementami wdrożenia, tak? Wdrażając musimy się, musimy opisać tą rzeczywistość, którą będziemy poddawali obsłudze przez, przez rozwiązanie i Później <clears throat> pokazując narzędzie zaprezentujemy, myślę, takie przynajmniej najważniejsze funkcjonalności, jak łatwo i wygodnie można budować rozwiązania w tym narzędziu. Natomiast modelujemy dane, tak? Zaczynamy od tego, że musimy zamodelować ten świat, potem modelujemy reguły, które będą służyły do tego, żeby te dane ze sobą łączyć. Potem modelujemy kolejne reguły, które będą służyły do tego, żeby wyliczać base objecty z danych, które dostaliśmy z systemów źródłowych, z tych tak zwanych X R F-ów, więc tu jest wiele, wiele poziomów, że tak powiem, definicji różnych reguł, które posłużą nam do tego, żeby dać nam ten końcowy, pożądany obraz prawdy.
Tak, i sam proces wdrożenia jest takim procesem ciągłym. Zaczynamy od pewnych definicji reguł, patrzymy na wyniki, analizujemy, dlaczego są pewne niezgodności, a następnie robimy tuning reguł, który eliminuje najbardziej podstawowe, najbardziej rażące błędy i tak idziemy aż do momentu, gdy efekt końcowy no, spełnia nasze oczekiwania tak naprawdę.
Iteracyjnie doskonalimy ten model, który zaprojektowaliśmy, tak?
Dokładnie. A odnośnie możliwości, które mamy w regułach fuzzy do tego tuningu, tego doskonalenia algorytmów, no to jest kilka, mm, kilka opcji, które tak naprawdę pokażemy na demo, bo na demo będzie to najbardziej widoczne i od razu będziemy mieli efekt tych zmian, czyli co się stanie, jeżeli pewne opcje zostaną przez nas zmienione i przetworzymy dane na nowo. Tak więc w demie będziemy się chcieli skupić przede wszystkim, aby pokazać narzędzie, jak ono wygląda z perspektywy użytkownika technicznego, a następnie zaprezentujemy kilka przykładów metod rozmytych do tego, aby skonsolidować pewne rekordy.
No tak, bo wydaje się, że teraz opowiadanie o tych, o tych, że tak powiem, regulatorach, które mamy do dyspozycji, aby jak najbardziej precyzyjnie zadziałały nam te reguły, w szczególności mówimy o regułach fuzzy, tych rozmytych, które są trudniejsze do, do przygotowania, do, do opracowania. Można by było powiedzieć, że ten algorytm fuzzy, zasygnalizować tylko, że ten algorytm fuzzy składa się z takich dwóch części. Pierwsza część to jest pewne skojarzenie kandydatów, ponieważ no nie chcielibyśmy, aby, aby narzędzie porównywało każdy wiersz z każdym wierszem. Tak? Taki pełen kartezjan byłby, byłby tutaj zabójczy, więc e, pierwszym etapem działania tego algorytmu rozmytego mm, jest Przybliżone skojarzenie kandydatów na podstawie tokenów, które są generowane przez narzędzie, i te tokeny są taką skompresowaną postacią danych, wyliczaną według, według zaszytych w narzędziu algorytmów, a potem dopiero ci kandydaci, którzy spotkali się dzięki tokenom, są porównywani, jest porównywany poziom ich zgodności zgodnie z regułami, które są w pewien sposób opisane w plikach populacji, czyli tutaj razem z narzędziem dostawca, producent zapewnia populację, pliki populacji dla, z tego co wiem, to pięćdziesięciu krajów są utrzymywane takie, w tym oczywiście polski język i, i ten plik populacji w pewien sposób definiuje, jak działają pewne pojęcia, tak?
Tak, w tym, w tym oczywiście polski język również jest wspierany.
Bo, bo my, my definiując regułę fuzzy, nie mówimy o tym, że będziemy łączyć imię i nazwisko, tylko są pewne pojęcia, które narzędzie posiada już zdefiniowane i to są pojęcia typu organizacja albo, albo osoba indywidualna i, i do tych pojęć dopiero dopasowujemy, które atrybuty będziemy chcieli używać, żeby, żeby takie pojęcie um, używać w regułach, a one z kolei wynikają z tych definicji, które są opisane w plikach populacji. Tak? Więc tutaj ta wiedza, która pomaga logice rozmytej pracować w danym wdrożeniu, wynika z tych, z tych definicji zgromadzonych w plikach populacji. Tak? Dlatego ona jest specyficzna dla wersji językowej, dla, dla kraju, tak? Uwzględnia specyfikę danego języka.
Zgadza się. I mając te teoretyczne podstawy za sobą, myślę, że możemy spokojnie przejść do prezentacji demo narzędzia i zobaczyć, jak ono się prezentuje w akcji.
Dziękujemy.